Cześć, witajcie, dzisiaj gramy w Brawl Stars, jak zawsze, prawie. O, ja mam troszkę głośniej, nie? Tak to jest. Dobra, ja idę dzisiaj, gram Edgarem, bijam na karnecik. A pylę się. Ja mam tylko ten film trafi na YouTube'a. Ale mam nadzieję, że trafi. I w ogóle mam nadzieję, że mówię głośno, bo w większości przypadków to będę tak cicho, że później sam jak słucham mojego kanału na YouTubie, to ten... To e, nic nie słyszę. Nie wiem, o co mi chodziło. No w większości przypadków. Ja. No ile tu Edgarów? No że ja mam tego skina, bo przynajmniej się... Odczep się! Odczep się! Ja. Nie, be... Nie! Nie mordu! Hmm. Ciężkie życie mam. Ej, zobaczymy w ogóle, ile kosztuje zmiana nazwy, bo... Ja chcę sobie zmienić nazwę za niedługo. Dobra, drogie, żeby tylko dopisać odznaczkę tego. Ej, właśnie, niedawno mi dropło skina do Karla. Ale nie no, mój, niedawno mój kolega ze szkoły tak fajnie dro... normalnie dropł mu tego Larry i Lori, nie? Ja też bardzo chcę to mieć. W ogóle nie, ja wiem, że to pewnie nikt tego nie ogląda, ale jakby ktoś ogląda, to dajcie znać, kto ma tego. Wiecie, tego skina do Larry i Lori. Zajmij się tym. Zeta Division! No jak to się nazywa, Divi? Idę do... O, Draco, ja też muszę Draco, nie? Aha, dobra, to Spike. Kolejna legenda mnie atakuje, czyli Spike! Okej, łapeczka w górę oczywiście. Sorry, ci porobię. Bo... Sorry, że się zabiłem. Sorry, że się zabiłem. Weź, że nie pytaj. Weź po prostu odczep się ode mnie. No odczep się od tego z niego, Spike. Jak mogło się zabić? Ja. Gościu, dobra, bawimy się dobrze. Bardzo, o ja. Mogłem mieć ten...
Back on the grind.
Tylko będę ci Edgara, nie? Więc zaraz kończę ten film. Ja, ale ten live jest piękny. A właśnie, mam tego Broka będę niedługo miał. Już mam trzydzieści dziewięć, nie? Chyba widzieliście. Drużyna Edgarów najlepsza. Idź do boju. Ty się ruszaj. Ja daję łapkę w górę. Start do pika. Dawaj start do pa... O, ofiara przemocy domowej.
Cieszę się, że go mogłem zabić. O, wygrał. Mam już to. Sorry, że kogoś w szkole cię zabiłem. Ale bardzo przykro mi, że nie że cię zabiłem. O! Ma... Bierz te cuby. Myślałem, że jestem słaby w Edgara, ale jestem jednak dobry. No, no wiem, Edgar łatwy do, do, do wbicia rank, ale u mnie to było słabo wygląda. Jestem tak, wiem, to, to jest naprawdę nubo, e, zachowanie nuba dla, u mnie, że... O, Maximus. O,
I low-key want to win this. I could do this if I wanted to.
to pa. No fajnie, w ogóle mam nową ikonkę, dropło mi, że, że tego rangowego. Poka- kiedy indziej nagrywam film, kiedy będę zdobywał tego skinka do Broka. Nie wiem, czy wam się podoba, ale mi się bardzo podoba.